Albośmy to jacy tacy niedouczeni Polacy, o finansach zero, lecz na rząd siekierą. Choć faktów nie znamy, to poglądy mamy.
Cześć! Kalkulator finansowy, seria konwersja stóp procentowych. Zamieniamy stopę nominalną na efektywną, bo to ta efektywna wpływa rzeczywiście na Twoje pieniądze. Co to znaczy? O co tu chodzi? Wyobraź sobie taki problem. Masz zamiar założyć konto oszczędnościowe i masz trzy oferty. Bank Czerwony proponuje Ci 7% w skali roku. Bank Zielony proponuje Ci 6,95% w skali roku, ale kapitalizacja jest półroczna. I wreszcie Bank Niebieski ma ofertę 6,9%, a kapitalizacja jest miesięczna. Które z tych kont daje Ci najlepsze odsetki? Zaraz to sobie policzymy. Do liczenia stóp procentowych, do zamiany ich służy aplikacja NOMF. Ponieważ Bank Czerwony daje 7% w skali roku, a stopę efektywną wylicza się ze stopy nominalnej w obrębie roku na podstawie kapitalizacji, to w przypadku Banku Czerwonego nie musimy niczego liczyć. Następny w kolejce jest Bank Zielony. Kapitalizacja jest półroczna, a zatem wpisujemy 2 Shift PYR, wpisujemy wartość 6,95 Shift NOM, bo to jest stopa nominalna, i liczymy stopę efektywną Shift F. Wychodzi 7,07. Wpisujemy tę wartość do rejestru numer 9. Shift Storage 9. Teraz możemy policzyć efektywną stopę w banku niebieskim. Bank niebieski ma kapitalizację miesięczną, czyli wpisujemy 12 Shift PYR, wartość 6,9 Shift NOM i obliczamy stopę efektywną Shift F 7,12. Wpisujemy ją sobie do rejestru numer 8, Shift Storage 8. Jeśli teraz mamy porównać najlepsze oprocentowanie, to jest to bardzo proste. Pamiętamy, Bank Czerwony daje 7, Recall 9, mamy 7,07 i to jest bank zielony. A teraz Recall 8, Shift Recall 8 i co mamy? 7,12. A zatem bank niebieski, mimo że ma najniższą stopę nominalną, bo 6,9, daje nam z powodu kapitalizacji najlepsze warunki, bo pieniądze będą oprocentowane efektywnie według stopy 7,12%. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następny. Pozdrawiam. Dr Andrzej Fesnak.